Dzień dobry. Witam wszystkich na sesji wtorkowej. Siódmy dzień maja. Zapraszam na poranny przegląd techniczny i na początek euro USD. Tutaj scenariusz na interwale 4-godzinowym. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ograniczenie górne, mamy tutaj pomysł, to co pokazywałem też wczoraj z układem harmonicznym, docelowo 78,6 oraz 88,6. Te dwa współczynniki nas interesują jako potencjalny punkt D dla struktury XABCD. No, ale na tą chwilę widzimy, że jest zwrot na południe, więc jeszcze tylko przytoczę może pułapy cenowe, to jest 1,0824 oraz 1,0852. Natomiast od dołu możemy jak najbardziej tutaj skorzystać z mierzenia FS100, korekta 1 do 1. Odmierzamy sobie tą rozpiętość od dołka wyznaczonego na sesji piątkowej, to były godziny popołudniowe, wczesnopopołudniowe. No i otrzymujemy automatycznie poziom popytowy, oznaczymy kolorem zielonym. Kolorem zielonym, jeżeli chodzi o dokładny kurs strefy 1,07, 08, 09, tak mniej więcej to wygląda, czyli około gdzieś tam 40 kilku pipsów od bieżącego kursu, tak? Do tej strefy popytowej jest nieco bliżej, do tych podażowych nieco dalej. Zobaczymy, jaka dynamika będzie panowała, który z tych poziomów wcześniej zostanie zaksięgowany. Pozostawiam do obserwacji to FS100. W kontekście kabla GBP USD tutaj wczoraj mówiłem, że przy ewentualnym reteście ten pierwszy szczyt, który trochę naruszył strefę, może być atutem, może nam pozwolić z automatu tą pozycję zabezpieczyć dosyć sensownie właśnie nad tym pierwszym szczytem. Rynek tutaj zaksięgował strefę, natomiast to już jakby była kwestia własnej oceny, czy na przykład wejście na zamknięciu tej H4 to nie było zbyt dużo, bo tutaj powyżej 70 pipsów stopa ewentualnego musielibyśmy postawić, więc wszystko kwestia oceny potencjalnego zasięgu dla tych spadków. Tutaj również możemy się pokusić o to mierzenie FS100 i zobaczmy, gdzie ten popyt pierwszy może czekać. No i tak naprawdę jesteśmy już bardzo blisko właśnie tego popytu. Jak tak naprawdę patrzę tutaj od góry, to już ten poziom FS100 zaksięgowany został na sesji No, piątkowe popołudnie również jest fajna techniczna reakcja i przy ewentualnym reteście teraz tak możemy to rozpatrywać. Zobaczymy, jak się kurs tutaj zachowa na tym obszarze popytowym. Tak, dla przypomnienia jeszcze kurs 1,2530, więc tak naprawdę niecałe 10 pipsów od bieżącej wyceny, więc tutaj układ na kablu bardzo, bardzo ciekawy z rana. USD JPY, przechodzimy do UJK. Interwał jednogodzinowy, strefa podażowa, którą wyznaczaliśmy sobie w dniu wczorajszym. Strefa podażowa po kursie 1,155,30, tak? 155,30. Mamy na liczniku 154,50 kilka. Tutaj te odległości nie wyglądają jakoś zbyt okazale, natomiast zmienność na tym rynku na bardzo dużym poziomie w ostatnim czasie, więc dzieli nas tu około 80, ale nie jest to wcale jakiś, nie jest to wcale jakaś duża wartość na obecny czas i na tą parę walutową. Także 155,30 cały czas do obserwacji. No oczywiście schemat z tego wykresu, jak to wyznaczyliśmy ten scenariusz podażowy, oczywiście FS to pomiar rozpiętości tej korekty wzrostowej od obecnego dołka z sesji piątkowej. No i ta korekta nam tutaj w dosyć dynamiczny sposób się też rozwija, bo tak naprawdę to jest kwestia piątkowego popołudnia i wtorek rano czasu polskiego mamy zrobione w poziomie ekstremum około 280 pipsów aż, więc to 80, które pozostało, wcale nie powinno stanowić problemu. Złoto, H4 na złocie, tutaj szeroka strefa podażowa cały czas pozostaje aktualna. Pomiar oczywiście tutaj widoczny, korekta wzrostowa, wzrostowe podbicie, no i w schemacie AB równa się CD na korekcie pędzącej szukamy rozegrania scenariusza spadkowego na złocie. Ta bariera oporu, poziom cenowy 2,338. Tak naprawdę możemy to sobie do 2,338 minimalnie zaokrąglić, bo to są wartości już tam pół dolara w jedną czy w drugą, to tak naprawdę nie będzie miało większego znaczenia, więc 2,338 czy 38,5 w taką strefę tutaj na złocie celujemy. No i liczę, że to podbicie będzie jeszcze kontynuowane, no bo na razie nam trochę tutaj zabrakło jeszcze.